Nowy rok, nowy ja. Oprócz tych popularnych, oklepanych frazesów, za tym muszą pójść także czyny. Dlatego dzisiaj w odcinku pokażę Ci 6 gotowych rozwiązań, jakie możesz wdrożyć do swojego gotowego planu treningowego, żebyś był silniejszy, szybszy, wytrzymalszy, zdrowszy i miał więcej fanu z treningu. Zaczynamy. Czołem, ja jestem Remi, pracuję na co dzień jako trener personalny zajmujący się głównie treningiem siłowym, treningiem z ketlami oraz przygotowaniem kandydatów na testy do służb mundurowych. Ponad połowa postanowień noworocznych jest związana właśnie z aktywnością fizyczną. Na razie mamy 12, mamy tutaj spokój, wieczorem jest tutaj już niezły chaos, więc jeśli postanawiasz już tutaj przyjść, to nie przychodź tylko i nie marnuj swojego czasu, tylko zrób solidną robotę. Po pierwsze, ogarnij sobie dobry plan treningowy, który możesz znaleźć w moich poprzednich materiałach oraz dodać te 6 wskazówek, które dla Ciebie dzisiaj przygotowałem. Punkt pierwszy, czyli solidna rozgrzewka. Nigdy nie pomijaj tego elementu treningu, który jest dosyć ważny, ponieważ po pierwsze przygotowuje Cię do ciężkiego treningu, jaki Ciebie czeka, oraz po drugie jest to element usprawniający na co dzień Twoje ciało. Więc jeśli Twoja rozgrzewka nadal wygląda w taki sposób, to szybko wróć do filmu, który nagrałem jakiś czas temu na kanale. Mało czasu na trening? W takim razie połącz ćwiczenia w zestawy. Możesz połączyć ćwiczenia, które są swoimi antagonistami, na przykład bicepsy z tricepsem czy wyciskania z wiosłowaniem. Także oszczędzamy czas, postaraj się tylko nie zajmować 5 stanowisk naraz i dziel się sprzętem. Punkt numer 3, czyli dodaj ciężkie wielostawy. Złożone ćwiczenia takie jak martwe ciągi, przysiady czy wyciskania powinny być podstawą Twojego treningu. Ale również nie zapominaj na przykład o podciąganiach, które często jest pomijane przez amatorskich lifterów. Takie ćwiczenia zapewniają Ci po prostu zaangażowanie wielu mięśni naraz.
Kolejna rzecz, czyli różne zakresy powtórzeń. Zakres powtórzeń 8, 12 to Twoja strefa komfortu. W takim razie czas, żeby dołączyć również niskie powtórzenia, takie jak 1, 3, ale również nie zapominajmy o wysokich powtórzeniach, na przykład powyżej 15. Popracujesz wtedy przekrojowo nad swoją siłą, wytrzymałością siłową i zbudujesz trochę mięsa. Jeśli nie wiesz, jak to zrobić, to na przykład trenując 3 razy w tygodniu, na pierwszym treningu skup się na powtórzeniach w zakresie 1-3, na drugim w zakresie 6-10, a na przykład ostatni trening poświęć na powtórzenia w zakresie 12-15 wzwyż. Pamiętaj tylko, żeby tyczyło to się raczej głównych ćwiczeń, bo uginanie ramion na dwa powtórzenia nie będzie miało większego sensu. Dodaj trochę pikanterii do swojego treningu i pokaż, że umiesz poruszać się nie tylko w jednej płaszczyźnie i wrzuć ketle do swojego treningu. Ćwiczenia takie jak swingi, snatche czy tureckie wstawanie nie tylko sprawią, że Twój trening będzie wszechstronniejszy, ale będziesz lepiej się bawił i nie będziesz drewnianym klocem. Całą playlistę, jeśli chodzi o trening z ketlami, znajdziesz powyżej. Po 5 powtórzeniach zaczyna się u Ciebie trening cardio i potrzebujesz kolejnych 5 minut, żeby dojść do siebie. W takim razie dorzuć jakąś mocniejszą pracę, na przykład na ergometrze wioślarskim albo na airbike'u na koniec treningu. Niech Twoje serducho popracuje mocniej, tak jak Twoje płuca. Obiecuję Ci, że Twój progres siłowy na tym nie ucierpi, a może tylko zyskać. Wprowadzając te 6 rzeczy do swojego planu treningowego, tak naprawdę będziesz ćwiczył lepiej niż 90% ludzi na siłowni. Także przestań marnować swój czas od nowego roku, wprowadzaj te zmiany i ciesz się progresem. Dzięki, że zostałeś do końca. Jeśli uważasz, że jakaś informacja stąd była dla Ciebie przydatna, to zostaw po sobie jakiś ślad pod spodem w postaci lajka, komentarzu albo subskrypcji. Widzimy się już niedługo. Czołem.